Cześć, nazywam się Ania Koprowska.
A ja Ola Wyrębska.
Zapraszamy Cię na cykl warsztatów, jakich w Trójmieście jeszcze nie było. Podczas warsztatów Kobiecy Dobrostan będziemy Ci towarzyszyć w odzyskaniu równowagi wewnętrznej i dobrostanu poprzez naukę życia w zgodzie ze swoim cyklem menstruacyjnym i żeńską energią.
Kobieca energia jest zmienna, a co za tym idzie, nasza kreatywność, produktywność i libido też są zmienne, ale w tym szaleństwie jest metoda. Zmieniają się one zgodnie z cyklem menstruacyjnym, a więc są przewidywalne. Podczas naszych zajęć dowiesz się, jak wpływają na Ciebie poszczególne fazy cyklu i jak możesz siebie wspierać. Będziemy też wdrażać tę wiedzę w życie.
Zrozumiesz, jak życie w zgodzie z kobiecym cyklem wpływa na zwiększenie Twojego dobrostanu we wszystkich aspektach, od zdrowia i samopoczucia, przez relacje partnerskie i rodzinne i produktywność w pracy. Uświadomisz sobie, jakie wewnętrzne przekonania mogą Cię blokować i jak możesz je zmienić.
Nauczysz się praktyk ruchowych i oddechowych, które pozwolą Ci zredukować stres i odzyskać wewnętrzny spokój. Zapraszamy na warsztaty wprowadzające dwudziestego szóstego września, a następnie pierwsze warsztaty z cyklu od trzeciego października.
Warsztaty są kameralne i będą się odbywać w piątkowe popołudnia w centrum Gdyni. Szczegóły znajdziesz w opisie wydarzenia.
Zapraszamy!
Zapraszamy!